Babcia to w dzisiejszych czasach nie siwa staruszka spędzająca całe dnie w bujanym fotelu z drutami w rękach, a dziadek to nie starszy pan w kapciach przed telewizorem. Współcześni seniorzy to bardzo często osoby z pasjami, ciekawi świata i pełni chęci do życia.
Wiek nie jest żadną przeszkodą w spełnianiu marzeń. Aktywny senior stawiający sobie cele jest zdrowszy, mniej podatny na depresję i lepiej radzi sobie z samotnością.
Podkreśla Bożena Janicka, prezes Porozumienia Pracodawców Ochrony Zdrowia. Dzień Babci i Dziadka to doskonała okazja, żeby zwrócić uwagę na potrzeby starszych osób.
Bez względu na wszystkie, z pewnością najważniejszą z potrzeb jest uwaga ze strony najbliższych. Senior, który ma świadomość, że może liczyć na swoje dzieci czy wnuki, stara się żyć jak najdłużej. Co więcej, stawia na swój rozwój. Niezmienną popularnością cieszą się uniwersytety trzeciego wieku i kluby seniorów. Starsze osoby widywane są w siłowniach, na pływalniach, zapisują się na kursy tańca, a nawet zakochują. Co roku zastanawiamy się, jaki prezent przygotować dla naszych kochanych babć i dziadków. Co oprócz kwiatków, czekoladek i poczucia miłości z naszej strony sprawi im największą radość. Pomyślmy, co lubią. Jeśli malować, to może warsztaty plastyczne, gotować, warsztaty kulinarne, podróżować, wycieczka, a może nauka języka obcego, obsługi komputera. Wybór jest duży, a najważniejsze jest to, żeby prezent sprawiał nie tylko chwilową radość, ale był jednym z najpiękniejszych wspomnień, które utwierdzą seniora w przekonaniu, że nie jest sam. Jeśli w otoczeniu widzimy starsze, samotne osoby, podajmy im dłoń i poświęćmy choć trochę uwagi.
Apeluje Bożena Janicka, życząc babciom i dziadkom wielu kolejnych lat spędzonych w niezawodnym zdrowiu.